W tym momencie widzisz ekran główny mojego pulpitu platformy marketingu internetowego Builderall i tu są wszystkie aplikacje, które ja sobie zamontowałem, które ja najczęściej używam. Chciałem dzisiaj Tobie pokazać narzędzie, który, dzięki któremu możemy stworzyć lejki sprzedażowe, połączyć je z naszą bazą e-maili i to jest Funnel Builder. Przejdę tutaj i stworzymy razem krótki lejek sprzedażowy. To jest strona główna tej aplikacji do budowy właśnie lejków sprzedażowych i klikam tutaj Add New Funnel. Mogę tutaj wykorzystać już gotowe szablony szaty graficznej, jest tutaj kilkanaście pozycji. Ja jednak wybiorę taki pusty i naciskam przycisk Create Funnel. Jestem już teraz na obszarze roboczym, gdzie mogę zaprojektować swój lejek sprzedażowy i to właśnie teraz zrobimy, czyli klikam Start New Funnel. Po lewej stronie są tutaj strony Lead Capture, czyli strony zbierania adresów e-mail, strony sprzedażowe do wyboru. Tutaj są strony wideo, zwykłe, zwykłe landing page, product launch page, także jest tutaj naprawdę kilka stron do wyboru. Strona na zapis do webinaru, strona typu membership, strona podziękowaniem, czyli tak zwana thank you page. Jest, są też również inne strony. Jest też zakładka Blueprints, czyli gotowe szablony lejków sprzedażowych w zależności od Twojego produktu lub usługi, którą posiadasz w swojej ofercie. Możesz tutaj już za dosłownie jednym kliknięciem wybrać już gotowy, skonfigurowany dla Ciebie lejek sprzedażowy. Ja nie będę tego robił. Dla tej prezentacji stworzę właśnie tutaj lejek sprzedażowy zupełnie od zera. Chciałbym, żeby mój lejek sprzedażowy posiadał stronę z zapisem, czyli squeeze page. Ta strona już jest dodana razem z formą zapisu. Przekieruję sobie ją właśnie tutaj. Klikam tutaj ten plus. Najpierw wybieram potwierdzenie zapisu do bazy mailingowej. Następnie chciałbym dać swoim klientom jakiś P D F do pobrania, czyli download page. Klikam plus i chciałbym również dodać stronę z podziękowaniem, czyli thank you page.
Na stronie z podziękowaniem od razu może być informacja do upselli, ale żeby ten tutorial nie trwał zbyt długo, to pozostanę na tej konfiguracji. W tym momencie łączę ze sobą wszystkie strony. Jeżeli kliknę prawym przyciskiem myszy, podświetla mi się z prawej strony ekranu małe menu. Mogę zmienić nazwę danej strony. Mogę dodać pop-up, mogę dodać split test oraz tagi. Mogę również zapisać sobie od razu, że strona zapisu będzie moją stroną homepage. I tak analogicznie każda z tych stron może mieć zmienioną nazwę i dodane te same właśnie pop-up, split test, jak również tagi. Klikam Generate Site, Go to the website. Tak wygląda mój lejek sprzedażowy w aplikacji do budowy stron internetowych. Mój lejek sprzedażowy został zaprojektowany w aplikacji Funnel Builder. Teraz zostałem przekierowany do Cheetah Website Builder. Jest to kolejna aplikacja, dzięki której możesz stworzyć strony internetowe, jak i również konfigurować już zapisany wcześniej lejek sprzedażowy. Po lewej stronie menu, takie jak General Site Settings, możesz zmienić nazwę strony, dodać opis. Tutaj jest też opcja dodania split testu, dodania S E O Twojemu lejkowi sprzedażowemu. Tutaj w Script Settings jest miejsce na to, aby dodać pixel z Facebooka, menadżera reklam, pixel z Google Analytics, pixel z Google Tag Managera. Możesz to wkleić ręcznie tutaj, jak również jest tutaj na I D Pixela Facebooka, na I D Google Analytics i na I D Google Tag Managera. Także masz dwie możliwości dodania kodów śledzenia poprzez I D danej platformy albo wkleić kod śledzenia tutaj. Możesz też dodać pop-up, nagłówek, stópkę. Tu jest też G D P R Settings. Jest to nic innego jak popularne ciasteczka. Aktywuje się bardzo prosto. Save i w tym momencie nasze ciasteczka już znajdują się w lejku sprzedażowym. Możemy też dodać ręcznie super checkout, czyli po prostu produkt razem z zakupem, podłączyć domenę. Wykorzystałem już wszystkie opcje menu, które mnie interesują.
Naciskam przycisk Publish. Mój lejek sprzedażowy jest już opublikowany. Przechodzę z powrotem na stronę główną kreatora stron internetowych Cheetah Builder i tutaj jako pierwszy, jako pierwsza nowa strona znajduje się właśnie mój lejek sprzedażowy. Klikam Edit Site i mogę przejść do edycji poszczególnych stron. Żeby ten tutorial i poradnik nie trwał zbyt długo, nie będę nic zmieniał, żadnych kolorów dodawał tutaj, żadnych opisów, ale szybko tylko Tobie pokażę, że zaznaczając dany element, tutaj ten box i ołówek, przechodzę do menu tego elementu, mogę go edytować, dodać kolory, zmieniać rozmiar, dodać ramkę, zaokrąglić tą ramkę, dodać animację. Także jest to naprawdę pełen, profesjonalny edytor stron internetowych, ale my właśnie w nim edytujemy nasz lejek sprzedażowy. Jeśli kliknę tutaj, przejdę do edycji całego panelu, również klikam ołówek, pojawia mi się okienko z menu, tutaj zamykam. Jeśli kliknę z prawej strony tą strzałkę, również wyświetli mi się okno z menu. Mogę tutaj dodać wiele elementów, nie będę tego robił. Jedyne co muszę zrobić, to skonfigurować formę zapisu, więc klikam tutaj, będę edytował formularz do zapisu mojej bazy mailingowej. W tym momencie muszę się cofnąć do pulpitu głównego platformy Builderall i wejść w e-mail autoresponder. Klikam w listy. Tu są wszystkie moje listy, które posiadam i ja sobie teraz dodam nową listę. To jest ważne, żeby zaznaczyć double opt-in i double opt-out. Czyli double opt-in, osoba wypełnia formularz, zapisuje się, przechodzi na stronę potwierdzającą adres e-mail i dalej przechodzi przez kolejne kroki lejka sprzedażowego. Klikam Next. Tutaj mam możliwość wpisania dodatkowych informacji dla moich odbiorców. Ja bym chciał, żeby zbierać imię i adres e-mail. Save Changes. Przechodzę jeszcze raz w zakładkę Fields. Chciałbym, żeby imię było na miejscu pierwszym, a adres e-mail na miejscu drugim. Wystarczy, że e-mail zaznaczę jako jeden, imię zaznaczę jako sort order zero i tak w takim porządku wyświetli się to na moim formularzu do zapisu listy mailingowej. Klikam Save Changes. Moja lista została utworzona. Przechodzę z powrotem na listy. Jak można zobaczyć, tutaj jest moja lista, nowa lista mailingowa, zero subskrypcji. Wracamy do konfigurowania lejka sprzedażowego. W tym momencie mam podświetlone edycję formularza zapisu. Klikam tutaj tą ikonkę i wybieram listę którą chcę, aby zapisali się moi odbiorcy. Klikam Save. Mój formularz już jest podłączony z tą listą. Pozostaje tylko zaznaczyć Set Link, Subscribe Pending. Wybieram stronę, czyli Page, Confirm Email Page. Czyli po zapisaniu się do mojej listy e-mailingowej odbiorca musi przejść i potwierdzić swój adres e-mail. A po potwierdzeniu adresu e-mail wybieram No Action. Znowu jestem w zakładce Page. Chcę, aby przeszli na stronę z pobraniem mojego P D F-a, czyli zaznaczam Download Page. Klikam Select. Moja lista zapisu do bazy mailingowej jest już skonfigurowana. Klikam przycisk Save, aby zapisać wszystko to, co już tutaj wyedytowałem. That's fine. I przycisk Close. Przechodzę do edycji strony Download Page, ponieważ strona Email Confirmation Page jest zwykłą stroną, taką informacyjną, więc nie będę jej edytował. To jest strona na pobranie e-booka. Mogę sobie tutaj dodać wszystko, wyedytować tak jak analogicznie poprzednio. Chciałbym tylko pokazać, jak skonfigurować przycisk sam Download. Klikam na przycisk Download, na ołówek, zmienię sobie kolor, może na zielony, coś takiego i czcionkę. Jeszcze raz klikam na przycisk, tutaj Set Link, zaznaczam tutaj opcję Download, Select File, wybieram sobie tutaj jakiegoś e-booka, klikam przycisk Save, e-book już jest skonfigurowany, klikam przycisk Save, that's fine i tutaj Close. Przechodzę do ostatniej edycji strony Thank You Page. To jest ostatnia strona mojego lejka sprzedażowego, na której znajduje się materiał wideo. Mogę kliknąć na niego, edycja. Mogę tutaj dodać materiał z mojego kanału. Co jest ważne, żeby dojechać tutaj kursorem do tego miejsca. Korzystając z okazji, witam Ciebie serdecznie na moim kanale YouTube. Wybieram sobie teraz jakieś wideo. To też jest bardzo ważne, jeśli chcesz dodać wideo ze swojego kanału YouTube na stronę lejka sprzedażowego, musisz skopiować tutaj właśnie ten dokładnie kod, który Tobie pokazuję. Wracam do edycji na moją stronę Thank You Page. Zakładka General Settings. Wideo już jest dodane. Klikam przycisk Save. That's fine. Przycisk Close.
Wracam na stronę główną. Mój lejek sprzedażowy już jest skończony, skonfigurowany. Wszystkie formularze są połączone ze sobą. Klikam przycisk Republish. Lejek został opublikowany i teraz klikam tutaj te trzy kropki. Go to the website page. Skopiuję to sobie. Przejdziemy do okna incognito. Wpisuję imię, adres e-mail. Jestem na stronie informującej o tym, aby potwierdził swój adres e-mail. Jest informacja odnośnie potwierdzenia adresu e-mail. Potwierdzam. Zostałem przekierowany na stronę z pobraniem e-booka. Klikam przycisk Pobierz e-book. E-book został pobrany. Zapisuję. Przepraszam bardzo, mała wpadka prowadzącego, ale właśnie sobie zdałem sprawę, że nie dałem tutaj przycisku przekierowującego na stronę Thank You Page, ponieważ tutaj według mojego szkicu po pobraniu e-booka użytkownik powinien zostać przekierowany na stronę Thank You Page. Więc tu powinien być też guzik i zaraz go szybko dodam i wrócimy do, do tej strony. Przycisk Odbierz Twój bonus będzie przekierowywał na stronę Thank You Page z podziękowaniem. Klikam. To jest moja strona Thank You Page z moim materiałem wideo z kanału YouTube. Cały lejek sprzedażowy jest skonfigurowany. Wejdę jeszcze do aplikacji Mailing Boss, aby sprawdzić, czy rzeczywiście mój adres e-mail znajduje się w liście Akademii Marketerów. Wszystko się zgadza. E-mail potwierdzony. Pierwszy subskrybent w liście mailingowej Akademii Marketerów Test się zameldował. Także cały lejek sprzedażowy działa, wszystko skonfigurowane, połączone w jednym miejscu na platformie Builderall.